Witam Państwa w poniedziałek 5 grudnia ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu rózgi zamiast mandatu, Mikołaj na stadionie Piasta i licytacja w Pryzmacie. Agnieszka Chlewicka-Bac, zapraszam na serwis. Gliwiccy funkcjonariusze wraz z kapelanem policji naszej diecezji, księdzem Joachimem Gondro, przeprowadzili nietypową akcję. Kierowców za wykroczenia tylko pouczano, zaś karą były symboliczne rózgi. W postać świętego wcielił się funkcjonariusz ruchu drogowego starszy aspirant Janusz Szydło. Policyjny profilaktyk wspólnie z kapelanem przeprowadzał rozmowy z kierowcami. Wszystkie te spotkania, jak przystało na okres przedświąteczny, kończyły się życzeniami braku kłopotów na drodze oraz bezpiecznych powrotów do domu. Prowadzący otrzymywali również prezenty, lusterka z 10 przykazaniami dobrego kierowcy i odblaskowe opaski. W sobotę przed meczem Piasta Gliwice z Koroną Kielce Stadion Miejski odwiedził Święty Mikołaj, który podarował zawodnikom piłkę. O tym, jak udany był to prezent, przekonaliśmy się w 55. minucie spotkania, gdy sprezentowana futbolówka wpadła do bramki gości. Zwycięskiego, jak się później okazało, gola zdobył dla Piasta Gerard Badia. Hiszpan wziął na siebie tego dnia odpowiedzialność za nękanie bramkarza rywali. Mimo wielu prób zdobył tylko jednego, ale jakże cennego gola. Po spotkaniu Badia z rąk rzecznika klubu odebrał tradycyjny tort przekazywany dla drużyny na ręce najlepszego zawodnika meczu.
Było bardzo, bardzo ważny mecz dla nas. Potrzebujemy punkty. Remis u nas, jak gramy tu na Okrzei, nie jest niemożliwe. Musimy wygrać, punkty musi zostać tu na Okrzei.
W najbliższą sobotę 10 grudnia w salonie optycznym i Galerii Sztuki Pryzmat w parku handlowym Arena od godziny 19 do 21 odbędzie się przedświąteczna licytacja obrazów Kariny Rządkowskiej oraz Waldemara Węgrzyna. Połowę dochodu z aukcji właściciele salonu przeznaczą na dofinansowanie budowy integracyjnego placu zabaw dla dzieci niepełnosprawnych przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Siemięcicach. Placówka przynależy do Regionalnej Fundacji Pomocy Niewidomym. Zapraszamy firmy i osoby prywatne, aby wzięły udział w licytacji i wsparły akcję. Miejski Zarząd Usług Komunalnych informuje, że w nocy z 1 na 2 grudnia wichura powaliła drzewo na cmentarzu centralnym przy ulicy Kozielskiej w Gliwicach. Uszkodzone zostały nagrobki w sektorze E1 przy grobach księży redemptorystów. Właścicieli zniszczonych nagrobków prosimy o kontakt z Zarządem Cmentarzy Komunalnych ulica Kozielska 120 w celu ustalenia dalszego postępowania.
Miejski Zarząd Usług Komunalnych wykonał niezbędną w dalszym postępowaniu dokumentację fotograficzną. Aktualnie na miejscu trwa usuwanie powalonego drzewa. Historia obrony naszego gliwickiego czołgu T-34 przekroczyła już granice Polski. Wczoraj poinformował o tym swoich czytelników rosyjski portal gospodarczy Ekonomika Segodnia, który napisał, że po 2 miesiącach wymiany pism pomiędzy Ministerstwem Obrony Narodowej, władzami miasta i reprezentującym opinię publiczną Stowarzyszeniem Ośrodek Studiów o Mieście, które zorganizowało happening pod czołgiem, udało się zmienić decyzję o zabraniu pomnika z naszego miasta. Portal podkreślił, że urzędnicy w ministerstwie byli niezwykle zaskoczeni postawą gliwiczan, którzy murem stanęli za swoim czołgiem. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.